Witajcie, z tej strony cypek3325pl, to jest odcinek, którym proszę was o wybaczenie za to, że nie nagrywam, ale przygotowuję się do czegoś wielkiego. Jeżeli czytacie opis, będziecie wiedzieć, do czego się przygotowuję. Nie, piosenkę poznajecie, jeśli słyszycie. No, a tutaj jest taka gra. Nie? Widzicie ją na pewno. No ja też dam ją w opisie, żebyście mogli sobie zobaczyć, w co będę grać. No i chciałem wam opowiedzieć właśnie, że będę coś ze Steamem robić, pokazać, coś będę przesyłać ze Steama. No i będę nagrywać Power Drill Massacre. No, tutaj pewnie słyszycie piosenkę, nagrywam to Winampem. Portal Still Alive. Tutaj na to nie patrzcie, tam moje piosenki są. No, to sobie ustawiłem, tutaj pulpit, no, Otsu, japoński czołg z World of Tanks pierwszego tieru. Tutaj mam parę odcinków, ale tu mi się głos nie nagrał. No i tutaj ogólnie no to nic więcej nie mam. No. I jeszcze chciałbym wam powiedzieć, żebyście pisali w komentarzach, jakie byście chcieli. Czekajcie chwilę, zaraz wracam. No więc witajcie z powrotem, ja musiałem iść na chwilę, więc piszcie właśnie też, co byście chcieli, żebym zrobił, czy byście chcieli takie częstsze odcinki, ale krótsze, czy rzadsze, ale dłuższe. Teraz właśnie mam tą przerwę spowodowaną właśnie tą niespodzianką dla was, która będzie w opisie. No i to właściwie tyle, co wam chciałem powiedzieć, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do następnego odcinka. Na razie.